Wyobraź sobie taką sytuację. Zapraszasz kogoś nowego do swojego domu, a twój pies reaguje natychmiast. Uszy postawione, ciało napięte, może nawet niskie warczenie wydobywające się z jego klatki piersiowej. Czy on po prostu jest wybredny, czy może twój pies wyczuwa coś, czego ty nie potrafisz? Przez wieki ludzie opowiadali historie o psach, które wydawały się wiedzieć, kiedy ktoś jest niebezpieczny lub niegodny zaufania. Ale co jeśli to nie tylko stare bajki? Co jeśli nauka teraz potwierdza, że twój pies naprawdę potrafi rozpoznać złych ludzi? Czasami, zanim jeszcze ty zdasz sobie sprawę, że jest jakiś problem? Zostańcie z nami, bo dziś zagłębimy się w badania, prawdziwe historie i tajne zdolności, które czynią psy najbardziej lojalnymi i intuicyjnymi obrońcami na świecie. A na koniec spojrzycie na instynkty waszego psa w zupełnie nowym świetle. Psy żyją u boku ludzi od ponad piętnastu tysięcy lat. Na długo przed systemami bezpieczeństwa czy telefonami komórkowymi to właśnie pies rodzinny dawał pierwszy sygnał alarmowy. Przez tysiące lat psy rozwinęły niezwykłe zmysły węchu i słuchu, nie tylko do tropienia dzikich zwierząt, ale także do odczytywania intencji i nastrojów ludzi. Dzisiaj badacze wiedzą, że psy potrafią wykryć najmniejsze zmiany chemiczne w naszym pocie i oddechu, dostrzec subtelne zmiany w naszych głosach oraz reagować na mikroekspresje na naszych twarzach. Twój pies nie szczeka tak sobie. On odczytuje tajny kod w każdej osobie, którą spotyka. Uwielbiasz odkrywać, co sprawia, że psy są tak wyjątkowe? Zostaw nam łapkę w górę i zasubskrybuj, by dostawać więcej prawdziwej nauki i historii. Czy to tylko pobożne życzenia miłośników psów, czy może są na to dowody? Przełomowe badanie z Uniwersytetu w Kyoto poddało tę teorię próbie. Psy obserwowały, jak ich właściciele proszą obcą osobę o pomoc. Niektórzy pomagali, inni odmawiali lub byli niegrzeczni. Później te same obce osoby oferowały psom smakołyki. Wynik? Psy konsekwentnie ignorowały smakołyki od osób, które były niemiłe lub lekceważące wobec ich właścicieli, mimo że same nigdy nie były źle traktowane. To oznacza, że psy nie oceniają ludzi tylko na podstawie tego, jak są traktowane. Zwracają uwagę na to, jak ci ludzie traktują ich bliskich. Co więcej, inne badania pokazują, że psy potrafią nawet odróżnić osoby uczciwe od nieuczciwych. W eksperymentach pokazywano psom dwie osoby. Jedną, która wielokrotnie je oszukiwała, i drugą, która zawsze była uczciwa. Psy szybko nauczyły się unikać kłamcy. To przypomina, twój pies obserwuje, słucha i ocenia każdą interakcję. To nie tylko to, co ludzie mówią czy robią. Psy posiadają niewidzialną supermoc, zdolność wyczuwania ludzkich emocji.
Kiedy ktoś jest zdenerwowany, zły lub przestraszony, jego ciało uwalnia hormony i feromony, które psy potrafią wyczuć z daleka. Badania włoskich naukowców wykazały, że pot ludzi oglądających straszne filmy pachniał inaczej. Psy wystawione na ten zapach wykazywały oznaki stresu lub czujności, nawet jeśli nic innego się nie zmieniło. Więc jeśli twój pies jeży się na widok obcego, może to być dlatego, że wyczuwa niewidzialny zapach strachu, niepokoju, a nawet agresji. Psy używają również zapachów do zapamiętywania ludzi. Jeśli ktoś wchodzi do twojego domu ze złymi intencjami lub ma historię złych uczynków, jego stresowe chemikalia i unikalny osobisty zapach mogą wywołać instynkty twojego psa, nawet jeśli próbują zachowywać się przyjaźnie. To biologiczny system ostrzegawczy, który ludzie stracili dawno temu, ale psy używają go każdego dnia. Psy są mistrzami mowy ciała. Podczas gdy ludzie mogą przeoczyć drobne wskazówki, psy zwracają uwagę na najmniejsze ekspresje, sposób, w jaki ktoś stoi, chodzi, a nawet na najmniejsze mrugnięcie okiem. Naukowcy używający technologii śledzenia wzroku odkryli, że psy naprawdę skupiają się na ludzkich twarzach, zwłaszcza na naszych oczach i ustach, aby rozszyfrować nasze uczucia i to, co zamierzamy zrobić. Jeśli ktoś mówi cześć, ale jego uśmiech nie wygląda prawdziwie albo jego oczy wydają się zimne, twój pies od razu zauważy, że coś jest nie tak. Mogą się cofnąć, warknąć, a nawet stanąć między tobą a tą osobą. To wyraźne sygnały, że pies uważa, że coś jest nie w porządku. Psy zauważają również, gdy ludzie zachowują się w sposób trudny do przewidzenia. Szybkie ruchy, drżące głosy lub mieszane sygnały to wszystko sygnały ostrzegawcze. Dlatego niektóre psy są ostrożne wobec nieznajomych, którzy wydają się nerwowi, nadmiernie podekscytowani lub zbyt mocno starają się zaprzyjaźnić. Dla psów bycie prawdziwym i spokojnym to prawdziwe oznaki zaufania. Trenerzy psów i weterynarze są zgodni. Warknięcie to nie zawsze tylko złe maniery. Czasem to sposób twojego psa na powiedzenie coś tu jest nie tak. Jest mnóstwo historii o psach warczących lub szczekających na obcych, którzy później okazali się prawdziwym zagrożeniem. Włamywacze, agresywni goście czy osoby o złych zamiarach. Na przykład pies ze schroniska w Teksasie, który zawsze merdał ogonem na gości, warknął na konkretnego majsterkowicza.
Tygodnie później okazało się, że ten człowiek miał przeszłość kryminalną, a sąsiedzi mieli podobne doświadczenia. Nawet jeśli nie każde warknięcie oznacza niebezpieczeństwo, warto posłuchać. Twój pies może wyczuwać coś, czego ty nie widzisz ani nie słyszysz. Psy nie tylko obserwują obcych, one również odzwierciedlają twoje uczucia. Jeśli czujesz się niekomfortowo w czyimś towarzystwie, twój pies najprawdopodobniej wyczuje twoje napięcie i sam stanie się bardziej opiekuńczy lub niespokojny. To emocjonalne odbicie jest tak silne, że niektóre psy zostały przeszkolone do ostrzegania osób z P T S D lub lękiem, zanim ich właściciele w ogóle zorientują się, że są zestresowani. Jeśli czujesz się nieswojo, zachowanie twojego psa może wzmocnić te sygnały ostrzegawcze, dając ci dodatkową warstwę bezpieczeństwa. Na przestrzeni dziejów psy zyskały reputację strażników przed złem i niebezpieczeństwem. Słynny pies rasy Akita, Hachiko, wierne owczarki niemieckie strzegące dzieci, a nawet psy wojenne wywęszywające niebezpieczeństwo na polu bitwy, wszystkie te historie wskazują na wyjątkową zdolność psów do wyczuwania kłopotów. We współczesnych czasach psy policyjne i służbowe są specjalnie szkolone do wykrywania zagrożeń lub nieuczciwości u ludzi, ratując niezliczone życia. Nagrania wiralowe pokazują psy blokujące drzwi, nie pozwalające pewnym osobom zbliżyć się do ich rodzin lub zaganiające dzieci z dala od podejrzanych nieznajomych. To więcej niż tylko urocze klipy. To dowód na instynkty doskonalone przez tysiące lat. Czy zawsze powinieneś słuchać, gdy twój pies gwałtownie reaguje na obcego? Zazwyczaj tak, zwłaszcza jeśli reakcja jest nietypowa. Ale psy nie są idealne. Czasem złe doświadczenia z przeszłości, brak kontaktu z innymi psami albo dziwny zapach mogą je wytrącić z równowagi. Kluczem jest obserwacja sytuacji. Jeśli twój zazwyczaj przyjazny pies nagle unika obcej osoby lub jest wobec niej defensywny, powinieneś zwrócić na to uwagę. Jeśli reakcja jest taka sama wobec wszystkich obcych, pracuj nad delikatnym i pozytywnym oswajaniem psa z nowymi ludźmi. I nigdy nie karz swojego psa za to, że próbuje cię chronić. Szanuj ich sygnały i bądź czujny na zmiany w ich zachowaniu. Chcesz, by twój pies umiał oceniać charaktery, ale też był przyjazny i pewny siebie. Kluczem jest wczesna, pozytywna socjalizacja z wieloma różnymi ludźmi. Przyzwyczajaj psa do różnych miejsc, głosów i wyglądów i zawsze nagradzaj spokojne i ciekawe zachowanie. Ucz komend takich jak popatrz na mnie, zostaw czy na miejsce, by pomóc psu kontrolować silne emocje lub zmieniać skupienie, gdy zajdzie taka potrzeba. Celem nie jest powstrzymywanie naturalnych instynktów psa, ale ukierunkowanie ich na zdrowe, bezpieczne interakcje ze światem. Każdy pies jest inny, ale istnieją wyraźne sygnały, że twój pupil cię ostrzega.
Intensywne wpatrywanie się lub unikanie kontaktu wzrokowego. Sztywna postawa ciała, ogon prosto lub opuszczony, zjeżona sierść. Stają między tobą a obcą osobą. Ciągłe warczenie, szczekanie lub głębokie pomruki. Ignorowanie przysmaków lub odmawianie zbliżenia się. Jeśli zauważysz takie zachowania w stosunku do kogoś nowego, zaufaj instynktowi swojego psa i bacznie obserwuj sytuację. Czasem ich szósty zmysł to najlepsza ochrona, jaką masz. Jest wiele prawdziwych historii, w których psy wyczuły złych ludzi, zanim coś złego się stało. Jedna znana historia dotyczy Golden Retrievera z Ohio. Ten pies blokował wejście i warczał za każdym razem, gdy próbował wejść pewien sąsiad. Później ten sąsiad został aresztowany za włamania do domów w okolicy. W innym przypadku pies terapeutyczny w szpitalu bardzo się zdenerwował, gdy pojawił się pewien odwiedzający. To sprawiło, że personel sprawdził tę osobę i okazało się, że na odwiedzającego był wystawiony nakaz aresztowania. Te przykłady pokazują, jak ważne jest, aby ufać temu, co mówi nam nasz pies i odpowiednio reagować. Czy wiedzieliście, że w niektórych kulturach wierzy się, iż psy mają szósty zmysł wyczuwania zła lub niebezpieczeństwa? W niektórych częściach Azji i Ameryki Południowej rodziny polegają na swoich psach, które mają błogosławić nowych gości, zanim zostaną w pełni przyjęci. We Włoszech, według podań ludowych, pies odmawiający jedzenia od kogoś nowego ostrzega przed złymi intencjami. Współczesne badania i wirusowe filmy pokazują, że ludzie na całym świecie ufają intuicji swoich psów, czasem bardziej niż własnej. Przez tysiące lat psy dzieliły z nami nasze domy, strzegły naszych rodzin i troszczyły się o nas. Ich zdolność do wyczuwania złych intencji to nie magia, to niesamowita mieszanka super wyostrzonych zmysłów, empatii, treningu i pradawnych instynktów. Następnym razem, gdy twój pies zareaguje na obcego, zatrzymaj się i zwróć uwagę. Być może zobaczysz w akcji najlepszego naturalnego ochroniarza. Chcesz dalej odkrywać naukę i historie kryjące się za najmądrzejszymi zwierzętami świata? Kliknij następny film już teraz. A jeśli uznałeś ten materiał za wartościowy, polub, udostępnij i zasubskrybuj, aby otrzymywać cotygodniowe odkrycia i wzruszające historie z psiego uniwersum. Dziękujemy za oglądanie i nie zapomnij dać swojemu wiernemu obrońcy specjalnego smakołyku dziś wieczorem.